A ja myślę, że pani burmistrz powinna mieszkańców łączyć, a nie dzielić. Takie jest moje zdanie. Dziękuję bardzo.
Nie dzielę mieszkańców. Co na drugiej sesji pan mówi o mieszkańcach miasta i wsi, to jest dopiero dzielenie mieszkańców. Staram się, żeby każda grupa społeczna skorzystała. Jeśli na chwilę obecną możemy pomóc i wspomóc jedną grupę społeczną, mieszkańców domów jednorodzinnych, to to czynimy. I proszę nie szerzyć tej narracji, bo właśnie ta narracja, którą pan przed chwilką tutaj zaprezentował, to właśnie ona dzieli. I ona powoduje zamieszanie i niepotrzebny jakiś tutaj zamęt. Bardzo proszę tego nie robić.
I przystępujemy do punktu szóstego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz określenia wysokości stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. I o przedstawienie tematu poproszę kierownik referatu rozwoju gospodarczego, inwestycji i gospodarki komunalnej, panią Katarzynę Choderę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, po ogłoszeniu przetargów na wykonanie usługi odbioru i zagospodarowania odpadów oraz kalkulacji kosztów związanych z funkcjonowaniem systemu, koszty te zostały szczegółowo przedstawione na komisjach i przeanalizowane. Ustala się następujące miesięczne stawki opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi odbieranymi od właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Stawkę podstawową w wysokości 36 zł w przypadku, gdy odpady komunalne są gromadzone i odbierane w sposób selektywny. Stawkę podwyższoną w wysokości 72 zł w przypadku, gdy właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów w sposób selektywny. Zwalnia się w części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi, kompostującymi bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym za miesiąc od jednego mieszkańca w wysokości 5 zł. Ustala się również stawkę 200 zł na rok w przypadku, gdy odpady komunalne są gromadzone, odbierane w sposób selektywny dla budynków letniskowych, a także nieruchomości wykorzystywanych na cele rekreacyjne i wypoczynkowe. W przypadku, gdy właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów w sposób selektywny, stawka ta wynosi 400 zł na rok. Zmiana stawek wynika ze wzrostu kosztów obsługi systemu gospodarowania odpadami komunalnymi na terenie gminy Kamień Krajeński. Wobec powyższego przyjęcie powyższej uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy macie Państwo jakieś pytania? Bardzo proszę. Głosu udzielam panu radnemu Józefowi Wróblewskiemu.
Szanowna Rado, Pani Przewodnicząca, Pani Burmistrz. Może zacznę od tej nieszczęsnej ustawy, która została przegłosowana w Sejmie, która preferuje mieszkańców budynków jednorodzinnych, którzy posiadają działki ogródkowe, na tych działkach kompostowniki. Oni mogą w części być zwolnieni z opłaty za zagospodarowanie bioodpadów w kompostownikach przydomowych. Natomiast jeśli chodzi o mieszkańców budynków wielorodzinnych, już tej możliwości nie posiadają, a mimo tego, że mają te ogródki działkowe i kompostowniki. Ale ta ustawa przede wszystkim pozwala skorzystać z części opłaty głównie tym, którzy posiadają te budynki jednorodzinne. Ja trochę tu nie rozumiem, bo tu jest jawna dyskryminacja. Jeżeli mnie nie stać na własny budynek, a mieszkam w blokach i dlaczego ja mam tę drogę tu zamykaną wtedy, że ci mogą odliczyć, a ja nie. Uważam, że ta ustawa jest zbyt wysoko dyskryminująca mieszkańców. Teraz ja sobie tak wczoraj pozwoliłem zadzwonić, bo też mam znajomych burmistrzów, więc z tych burmistrzów ani jeden nie ma kwoty 5 zł wprowadzonej, mają 2 zł, 3. No ja się trochę dziwię, że u nas jest ta kwota tu w maksymalnym stopniu tu wprowadzona. Przeważnie dominowały kwoty 2-3 zł. No a poza tym tak przeglądałem te nasze gminy, to tu w naszym powiecie, tam jest tylko też preferowane 2 zł od osoby. No i teraz, więc moja propozycja by była taka, żebyśmy dzisiaj nie podejmowali tej uchwały, spotkajmy się całą radą i dokładnie ustalmy kwotę upustu. Jeśli chodzi o kwotę 5 zł, to tego na pewno nie zaakceptuję, natomiast do przyjęcia by była kwota 3 zł. Ale jeżeli by doszło do tego spotkania i także pozostawienie tej kwoty 5-złotowej w tej wysokości no będzie rodziło zazdrość i nienawiść wśród mieszkańców, a tego ja bym nie chciał u siebie tam w sołectwie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie radny, czy pan oczekuje odpowiedzi? Jest jakieś pytanie w związku, czy to jest tak informacyjnie?
Ja może tylko tak dodam od siebie, jest już nowelizacja tej ustawy, na którą my jako tutaj na dole też nie mamy wpływu, ale dobra wiadomość jest taka, że jest już nowelizacja i te ulgi będą mogły też objąć od przyszłego roku mieszkańców, którzy zamieszkują budynki wielorodzinne, jednorodzinne, przepraszam, wielorodzinne. Na tę chwilę nie mogliśmy zrobić inaczej, mogliśmy ulżyć mieszkańcom z domów jednorodzinnych. I też tak zrobiliśmy. Ja tutaj nie widzę problemu, nie rozumiem tej zazdrości, nie spotykam się właściwie z takimi sygnałami, informacjami. Taką informację tylko dostaję od pana radnego. Jeśli możemy ulżyć jednej grupie społecznej, to dlaczego mamy tego nie robić? Ulga 5 zł ma zachęcić do tego, żeby mieszkańcy, znaczy mają u siebie kompostowniki, to może zacznijmy od tego, bo wiemy, że mają, więc chodzi o to, żeby je zgłaszali i by skorzystali z tej ulgi. Obecnie mamy najniższą stawkę, jeśli chodzi o odbiór odpadów w powiecie sępoleńskim. Z tego bardzo się cieszę. Cieszę się, że zaczęliśmy przede wszystkim od uszczelnienia naszego systemu, bo mieliśmy kontrolę, bardzo dużo kontroli, dzięki którym uszczelniliśmy nasz system i nie musimy dokładać do niego pieniędzy. Mam nadzieję, że tak będzie i bardzo się cieszę z tego, że ta stawka jest na tak niskim poziomie. Mam nadzieję, że uda nam się to utrzymać. Pragnę również zwrócić uwagę taką, że nasze odpady będą jechały dalej, będą musiały pokonać więcej kilometrów. Też była taka obawa, że będziemy musieli więcej pieniędzy na to dołożyć, że nie starczy to kwota, którą zabezpieczyliśmy, ale wszystko się udało pozytywnie i myślę, że powinniśmy się po prostu z tego cieszyć. Dziękuję.
Może jeszcze ja tutaj. Ja czytałem opinię pani burmistrz odnośnie tego, czy będą tam przewidywane jakieś ulgi dla mieszkańców w budynkach wielorodzinnych. Na razie nic nie jest takiego przewidywane, a jeżeli my ustalimy tą stawkę, no to ta nienawiść będzie coraz większa w tych sołectwach, ale nie tylko w sołectwie, bo w Kamieniu też mieszka dużo ludzi w tych blokach i posiadają te działki i kompostowniki. A ja myślę, że pani burmistrz powinna mieszkańców łączyć, a nie dzielić. Takie jest moje zdanie. Dziękuję bardzo. A ta ustawa preferuje właśnie, że tak nie jest.
To na chwilę obecną nie jest. Tłumaczę, że od 1 stycznia 2027 roku ma to wejść w życie. To po pierwsze. Po drugie, nie dzielę mieszkańców. Co na drugiej sesji pan mówi o mieszkańcach miasta i wsi, to jest dopiero dzielenie mieszkańców. Staram się, żeby Żeby każda grupa społeczna skorzystała. Jeśli na chwilę obecną możemy pomóc i wspomóc jedną grupę społeczną, mieszkańców domów jednorodzinnych, to to czynimy. I proszę nie szerzyć tej narracji, bo właśnie ta narracja, którą pan przed chwilką tutaj zaprezentował, to właśnie ona dzieli. I ona powoduje zamieszanie i niepotrzebny jakiś tutaj zamęt. Bardzo proszę tego nie robić.
Dziękuję bardzo. Panie radny, mam pytanie, czy ta propozycja to był wniosek formalny?
No ja chciałem, żeby Rada się wypowiedziała, bo w zasadzie tych bloków jest dużo w tych sołectwach i tak samo w Kamieniu. I ja uważam, że ta nienawiść będzie coraz większa, jeżeli będziemy tak dalej postępować. Dziękuję bardzo.
Ale rozumiem, czy chce pan złożyć wniosek formalny, czy to była tylko propozycja, luźna wypowiedź pana?
No chciałem, żeby to przegłosować, żeby doszło do tego spotkania i ustalić konkretną stawkę, bo uważam tu, że stawka 5 zł jest za wysoka.
Dobrze, w takim razie 2 minuty przerwy ogłaszam i wrócimy do obrad. Dobrze, i wracamy do sesji. W związku z złożeniem wniosku formalnego przed przerwą przez pana radnego Józefa Wróblewskiego o zmianę treści uchwały nr 22/151/2026 poprzez obniżenie stawki ulgi za kompostownik z 5 zł do 3 zł i przystępujemy do głosowania. Głosujemy teraz za przyjęciem wniosku pana Józefa Wróblewskiego. Za.
W głosowaniu wniosku formalnego radnego pana Józefa Wróblewskiego w sprawie zmiany treści uchwały nr 22/151/2026 poprzez obniżenie stawki ulgi z kompostownika z 5 zł na 3 zł głosowało 14 radnych, głosów za 6, głosów wstrzymujących 2, głosów przeciw 6. Zatem uchwała, znaczy wniosek upadł. Tak.
Nie, nie przeszedł.
Wniosek został odrzucony, proszę Państwa. Czy macie Państwo jeszcze pytania do tego punktu? Widzę tutaj przed przerwą jeszcze zgłosił się pan radny Bogdan Januszewski.
Ja tylko chwilę taką uwagę przyniosę.
Do mikrofonu bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja tylko chciałbym, niewiele powiem. Ja jestem w ogóle przeciwko nawet tych 3 złotym, ale powiem, jak pani burmistrz zarzuciła Józefowi, że to jest zazdrość. To nie jest, pani burmistrz, zazdrość, to chodzi o sprawiedliwość, nie o zazdrość. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania uchwały nr 22 łamanej na 151 łamanej na 2026 Rady Miejskiej w Kamieniu Krajeńskim w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz określenia wysokości stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
W głosowaniu nad uchwałą w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz określenia wysokości stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi głosowało 14 radnych, głosów za 10, 1 głos wstrzymujący, 3 głosy przeciw. Zatem uchwała została podjęta większością głosów. Dziękuję bardzo.